Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Lesiu z Attitude Polska, a oto omówienie SummerSlam dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jesteśmy po największej gali lata i chyba możemy z czystym sumieniem powiedzieć, że gala wyszła bardzo, bardzo dobrze. Momentami była ona świetna, a w tym momencie właśnie ją sobie omówimy. E, tylko jeszcze jedna informacja, bo musiałem zrobić reset komputera, bo no coś tam mi się popsuło. I jak teraz odsłuchałem krótkie demo mojego głosu, to jakby brzmiał on odrobinę inaczej, więc napiszcie, czy jest jakaś różnica, czy po prostu mi się to wydaje. E, no a jeśli jest, no to po prostu będę musiał coś tam naprawić. E, lajkujcie, subskrybujcie, wspierajcie kanał Attitude Polska. E, w tym miejscu jeszcze chciałbym podziękować wszystkim osobom, które były na live reaction. Bawiłem się niesamowicie. E, nie wiem, kiedy następny raz będzie live re-, a nie, dobra, wiem, kiedy będzie następny live reaction. Oczywiście już na początku września gala w Walii o normalnej godzinie Clash at the Castle. Być może zrobi się live reaction z kimś, wiecie, in person. E, no ale to jeszcze zobaczymy, będę oczywiście was informować. A teraz zobaczmy, co wydarzyło się na SummerSlam. Zaczęliśmy z naprawdę grubej rury, ponieważ od walki Becky Lynch kontra Bianca Belair o Raw Women's Championship. Jak wiecie, ja spodziewałem się odwrotnej sytuacji do tej, co zobaczyliśmy rok temu, czyli że Bianca Belair w kilka sekund pokonuje Becky Lynch. Dostaliśmy coś innego, dostaliśmy po prostu pojedynek, tak czysto ringowo chyba najlepszy pojedynek na całej gali. Panie dały naprawdę bardzo fajne piętnaście minut, było kilka innowacyjnych akcji, więc nie można powiedzieć, że to było kopiuj wklej z tego, co było na WrestleManii. E, mimo wszystko chyba walka na największej gali roku podobała mi się odrobinę bardziej. Tutaj natomiast było trochę więcej innowacji, tam jedno K O D poza ring, tak dalej. Ogólnie dużo rzeczy poza ringiem się działo w tym pojedynku, ale no obydwie te dwie panie są mega utalentowane, więc ta walka nie mogła po prostu wyjść źle. E, zakończyło się wszystko po tym, jak e, Bianca wykonała perfekcyjne Spanish Fly, a następnie poprawiła je K O D i w taki sposób obroniła swój tytuł. A po walce dostaliśmy uścisk dłoni obydwu pań, co było naprawdę bardzo milutkim momentem, bo pamiętajmy, że w zeszłym roku to się wszystko zaczęło od tego, że Bianca z Becky podały sobie dłonie, a wtedy Becky wykonała Manhandle Slam, a teraz panie podały sobie dłonie w geście, no raczej przyjaźni to nie, ale wiecie, że mają swój szacunek, a potem zdecydowanie najpiękniejszy i nie ma, nie ma, nie żaden Brock Lesnar, nic, najpiękniejszy moment całej gali. Usłyszeliśmy muzykę powracającej Bayley. O Jezus Maria, jak ja się cieszyłem, jak ja się kurde cieszyłem, że moja ukochana Bayley powraca do W W E po ponad rocznej przerwie. Nie wiecie, jak bardzo mi jej brakowało i wyczekiwałem. Mówiło się, że powróci na Royal Rumble, jednak jej nie było. Mówiło się, że może będzie na Money in the Bank, jednak tam również jej nie było. Już myślałem, że może jeszcze później powróci, ale nie. Jest Bayley i nie jest ona sama, ponieważ z nią wyszły Dakota Kai, która, o ile dobrze pamiętam, no skończył jej się kontrakt w W W E, ale była chyba free agentem i od nowa jest zakontraktowana, więc fajnie. Ja akurat jej pracę w N X T bardzo, bardzo lubiłem.
Oraz debiutująca w głównym rosterze, no w sensie Dakota też debiutuje, ale no Io Shirai. Jeny, przecież to jest najpiękniejsza stajnia w całym W W E. Uwielbiam każdą z tych zawodniczek. No i już się nie mogę doczekać. Też tutaj taka informacja, że to już nie jest Io Shirai, tylko Iyo Sky, gdzie Io to jest I Y I O. Nie wiem, dlaczego ta zmiana. Widzicie, nawet Vince'a już nie ma w federacji, ale jednak zmiany ring name'u cały czas muszą być. No i potem był face to face, te trzy zawodniczki weszły do ringu, gdzie stała tam tylko Bianca, potem przyszła Becky, więc najprawdopodobniej na Clash at the Castle albo kiedyś tam dostaniemy Six Man, a raczej Six Women's Tag Team Match. Nie wiemy, kto jeszcze będzie po stronie tych face'owych zawodniczek. No i to chyba również potwierdza, że Becky Lynch ostatecznie po roku przechodzi face turn, co raczej jest fajne, ponieważ no pamiętamy, co było w zeszłym roku, kiedy powróciła i wszyscy fani ją cheerowali. Myślę, że również nie będzie teraz problemu, żeby fani ponownie pokochali The Man. Kolejną walką na gali było starcie Logana Paula z The Mizem i byłem bardzo pozytywnie zaskoczony, ponieważ spodziewałem się, że to będzie taka bezpieczna walka, no wiemy, Miz nie jest jakimś niesamowitym workerem, raczej nic over the top nie wymyśli, jakiś jeden większy spot dla Logana i tyle. I w sumie tak było, ale było to zrobione bardzo, bardzo dobrze, co no brawa dla Logana Paula, ponieważ jest to dopiero jego druga walka i wyglądał lepiej niż taki, no, no nie wiem, Dominik Mysterio. W pewnym momencie, kiedy zainterweniował Ciampa, został on wywalony z ringu, wtedy on sobie ułożył krzesełko, usiadł i powiedział, że on nigdzie nie wychodzi i wtedy na arenie pojawił się A J Styles, który no w skrócie go grzecznie wyprosił. Kilka chwil później highlight całej tej walki, czyli Frog Splash z trzeciej liny na stół komentatorski, no trzeba mieć jaja, chyba nawet większe od Miza, żeby wykonać taką akcję, a wszystko zakończyło się po Skull Crushing Finale, ale nie na Loganie, tylko właśnie na Mizie. I teraz jestem ciekawy, czy no Logan Paul jest zakontraktowany w W W E, to wiemy, ale czy będzie on regularnie pojawiać się w telewizji, czy teraz będzie miał jakąś przerwę i pojawi się dopiero przed jakąś większą galą, nie wiem, Day One albo nawet Survivor Series. No będziemy musieli poczekać. Potem, dobra, mówiłem, że Bayley to jest najlepszy moment tej gali, ale zapomniałem o jednej rzeczy, czyli reklama wody Maximum Male Models. Och, aż po prostu mi się gorąco wtedy zrobiło. Powiem tak, lepsze jest takie coś niż to, co zrobili w zeszłym roku, gdy był ten Xavier Woods z tą wyrzutnią wody. Okej. Starcie o tytuł United States Theory kontra Bobby Lashley. Yy, mówiłem w predykcjach, że jak dla mnie ta walka jest kompletnie niepotrzebna i w ogóle dlaczego jest na tej karcie. I można powiedzieć, że miałem rację, ponieważ trwała ona może pięć minut, Bobby Lashley kompletnie dominował, mimo tego, że na początku walki Theory zaatakował go walizką, yy, ale no tak, broni swojego mistrzostwa, czas na inny program. Jedyne, co mnie teraz pociesza, to to, że być może na Survivor Series dostaniemy walkę Gunther kontra Bobby Lashley i już naprawdę zacieram rączki, chociaż do tej gali jeszcze parę miesięcy i możliwe, że albo jeden, albo drugi straci do tego czasu ten tytuł. A jeśli chodzi o Theory'ego, no to szkoda strasznie, ponieważ do momentu zdobycia walizki był on przedstawiany nawet mocno, no ten jego run z tytułem United States, on tam wygrywał wszystko, nawet przed tym runem, powiedzmy, nie licząc walki z Patem McAfee.
A teraz, od kiedy zdobył walizkę, to zalicza porażkę za porażką i cały czas jest bity, czy to przez Romana, czy to przez Drew, czy to przez Brocka Lesnara. Więc no nie wygląda on ani trochę wiarygodnie i myślę, że jeśli chcą zrobić cash-in udany, to najwcześniej gdzieś tam na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, bo teraz naprawdę chciałbym, żeby Theory porobił sobie coś innego, może jakiś comedy feud wokół walizki, że nie wiem, ktoś mu ukradnie tą walizkę, ale niech nie cashinuje. O Boże, najgorsze, co mogą zrobić, to jeśli będzie walka na Clash at the Castle Roman kontra Drew, Drew wygra, a po wszystkim walizkę zainkasuje Theory. To będzie no po prostu najgorsze, chociaż jak teraz to powiedziałem na głos, to jest możliwe, że oni tak zrobią, chociaż nie powinni. Kolejna walka Judgment Day kontra Mysterios e, i na początku chciałem pochwalić, że ej, to jest no disqualification tag team match, więc fajnie, że to jest taki tornado tag team match, ale potem zaczęli się zmieniać i już stwierdziłem, dobra, no to jednak nie pochwalę. Sama walka bez szału, w sensie podobną walkę dali tydzień temu na Monday Night Raw. Fajnie, że większość walki jednak przeworkował Rey, no bo Dominik No Dominik jest Dominikiem, a jeśli mówimy o Dominiku, to został on zaatakowany podczas walki przez Rhea Ripley i wtedy zgasły światła. Na stage'u magicznie pojawiły się schody, jednak nie wyszedł z nich Cody Rhodes, tylko wyszedł powracający Edge. Znaczy w trakcie pre-show była ostatnia winietka z tych wszystkich Edge'a i było tam napisane, że I am coming tonight, więc każdy, kto wiedział, że to chodzi o Edge'a, a każdy wiedział, że to chodzi o Edge'a, wiedział, że powróci dzisiaj, a gdzie indziej miał powrócić, jak nie interweniując podczas walki stajni, z której został on wywalony. No i po tej interwencji, no, Mysteriosi wygrali, więc fajnie, że Judgment Day jest mocno prezentowane. Cały czas mnie śmieszy, że wywalili Edge'a, ponieważ on był tym słabym punktem, no a od tego czasu, no, przegrywają większość walk. Ale taki szczegół. E, potem starcie Pat McAfee kontra Happy Corbin. E, fajne wejście Pata, dostał on chórek, jednak wejście z Seven Nation Army na WrestleMania było o wiele, o wiele lepsze. I jak bardzo lubię Pata, to ta walka mu nie wyszła, to była chyba jego najgorsza walka. No nie liczmy tego starcia z Vince'em McMahonem, ale no było dużo botchy, w sensie nie było takiego jakiegoś wielkiego mega botcha, nawet finisher był botchem, ale nie było takiego wielkiego botcha, że nie wiem, był na trzeciej linie i się wywalił, ale było bardzo blisko i to kilka razy i naprawdę bałem się, że Pat zrobi sobie jakąś krzywdę, ale na całe szczęście chyba wyszło całkiem bezpiecznie. Fajny był komentarz Michaela Cole'a, w ogóle Michael Cole robił świetną robotę przez całe show, to na pewno nie przez to, że Vince nie krzyczy mu już do słuchawki. Pat McAfee wygrał, co było dosyć łatwe do przewidzenia. Tam był ref bump, wtedy McAfee strzelił Corbinowi w jaja, a następnie wykonał, to chyba miał być Canadian Destroyer, ale wyszedł taki bardziej Sunset Flip, tak czy inaczej Pat McAfee po tym wygrał. No Happy Corbin pewnie będzie miał kolejny jakiś midcardowy feud, Pat McAfee dalej sobie będzie komentował i powróci przed kolejną jakąś większą galą, najpewniej przed WrestleManią. Potem na arenie pojawił się Drew McIntyre, nie miał on dzisiaj walki, ale wygłosił całkiem fajne promo, gdzie śmiał się z main eventu, w sensie powiedział, no już nie mogę się doczekać walki Brock Lesnar kontra Roman Reigns po raz pierwszy.
W Nashville, w stypulacji Last Man Standing, przed chłopcem, i tam poszedł do jednego chłopca i zapytał się o jego imię i przed tym chłopcem jeszcze nigdy nie walczyli, więc no, no mi się akurat to podobało, a potem powiedział, że nieważne kto wygra, on i tak zwycięży na Clash at the Castle. Drew, liczę na ciebie. Walka o Unified Tag Team Championship e, Street Profits kontra The Usos i chyba mój jedyny zawód podczas całej tej gali, e, ponieważ to powiedzmy takie Bobby Lashley kontra Theory, no to ja tam nie miałem żadnych oczekiwań i niczego nie dostałem, a tutaj jednak spodziewałem się najlepszej walki na gali, e, no ale no tak nie było. Też nie było tak, że w stu procentach skupiliśmy się na Jeffie Jarretcie, chociaż oczywiście ten też miał również swoje momenty. Tam w pewnym momencie któryś z braci Usos prawie wykonał na nim superkicka i on złapał nogę i, i potem pomógł trochę Profitsom, gdzie wydawało się, że być może teraz oni zwyciężą, ale samo starcie trwało dwanaście minut, w sensie gdyby było ono na SmackDown albo na Raw, to bym powiedział, że bardzo fajna walka, ale jednak to jest Street Profits kontra The Usos na SummerSlam. Też być może jest to spowodowane tym, że no zrobili wszystko, co mogli zrobić na Money in the Bank i nie chcieli zrobić z tego powtórki. No ale i tak oczekiwania były bardzo wysokie, a jednak nie dostaliśmy nic specjalnego. E, tam po walce dostaliśmy taki teaser, że Ford był bardzo wkurzony, a Dawkins taki bardziej zawiedziony i że być może niedługo będzie heel turn Monteza Forda, czego bardzo, ale to bardzo bym nie chciał. Dalej segment Riddla, wyszedł on sobie i powiedział: wiem, że mam kontuzję, nie jestem e, oczyszczony, żeby walczyć, ale mam to gdzieś, chcę Setha Rollinsa i na arenie pojawił się Seth Rollins, panowie zaczęli się nawalać, yy, ale ostatecznie zwycięsko wyszedł z tego Seth, wykonując Curb Stomp. No i fajnie, w sensie wolę dostać takie coś, niż tutaj walkę Riddla z Sethem Rollinsem, a potem na Clash at the Castle Revenge Riddle kontra Seth Rollins, a tutaj zrobiliśmy taką fajną historię, że niby Seth go kontuzjował, do wszystkiego wrócimy za miesiąc, yy, a co się odwlecze, to i tak nie uciecze, tylko szkoda dla, dla tych fanów, co oglądali na żywo na arenie, ponieważ ominęła ich na pewno bardzo, bardzo dobra walka. Zostały nam dwie walki do końca, pierwszą z nich było starcie Liv Morgan kontra Ronda Rousey i trochę mnie zasmuciło to, w jaki sposób pokazali Liv Morgan. W sensie, ja już chyba bym wolał, żeby wygrała Ronda Rousey, ale żeby Liv była pokazana, że ona jest waleczna, że ona jest mocna, że ona może zagrozić, a tutaj jednak no to Rousey kompletnie dominowała, jednak ostatecznie przegrała. A jak to wyglądało? E, zapięła ona swój armbar i wtedy chciała podnieść się Liv Morgan. E, łopatki Rousey były na macie, raz, dwa, trzy. Ale okazało się, że to też nie był taki w stu procentach czysty finish, ponieważ po kilku powtórkach okazało się, że podczas e, no, odliczania e, Liv Morgan odklepała, więc Ronda Rousey powinna wygrać. Ogólnie Ronda mocno się zdenerwowała, odepchnęła nawet sędziego e, i jest możliwe, że jest to początek jej heel turnu, co jest bardzo, bardzo dobrym pomysłem, ponieważ no kto tak w stu procentach szczerze cheeruje Rondzie Rousey?
Ona jest kompletnie bez emocji, no i nie działa jako babyface, a jako heel, no to nadal będzie mogła pracować, jak aktualnie pracuje, tylko wszyscy wtedy będą mogli jej buczeć. A nawet myślę, że być może ona będzie się czuć w tym bardziej naturalnie niż jako face. Więc ja z tego powodu się cieszę, nie wiem, co aktualnie dla Liv Morgan, myślę, że niedługo wróci Charlotte i być może walka z The Queen na Clash at the Castle, chociaż wtedy oznaczałoby to, że raczej Charlotte to zwycięży, ponieważ będąc szczerym, nie wierzę, żeby e, Liv Morgan dotrwała do Survivor Series z mistrzostwem SmackDown kobiet, ale może dotrwa. Zróbmy jakiś challenge. E, napiszcie w komentarzach, co mam zrobić, jeśli e, Liv dotrwa do Survivor Series z mistrzostwem. Może coś fajnego wybiorę i powiem o tym na jutrzejszym shortcucie, a teraz to, po co wszyscy się zebraliśmy po raz dwa tysiące sto trzydziesty siódmy, a tak naprawdę po raz siódmy singlowo, Brock Lesnar kontra Roman Reigns, Last Man Standing Match. I powiem wam tak, to będzie taka dobra rada od wujka Lesia. Cokolwiek robicie w swoim życiu, róbcie to tak, żebyście byli szczęśliwi. Żebyście byli szczęśliwi jak Brock Lesnar wjeżdżający na SummerSlam w ciągniku. O Jezus Maria, jakie to było piękne. Niektórzy chcą wjeżdżać na galę jakimiś super samochodami, niektórzy przylatują helikopterami, a tu jedzie sobie Brock Lesnar w traktorze jak totalny koks. Potem jeszcze wchodzi na ten traktor i robi swoją zapowiedź. I fajny moment, który przegapiłem na żywo, ale potem zobaczyłem na e, Twitterze chyba powtórkę, jak Brock Lesnar potem odrzuca mikrofon, a Roman tak jak gdyby nigdy nic, bez żadnych problemów łapie ten mikrofon. No, e, jeśli jeszcze tego nie widzieliście, to naprawdę serdecznie polecam, a sama walka? No tak, jest to Brock Lesnar kontra Roman Reigns. Widzieliśmy tą walkę no już kilka razy w przeciągu ostatnich trzystu sześćdziesięciu pięciu dni, dwa razy. Więc no pewne rzeczy się powtarzały, były Superman Punche, były German Suplexy, ale jednak intensywność była na kompletnie innym poziomie. W ogóle walka dopiero się zaczęła, a Brock Lesnar już skacze z tego traktora, nawala tego Reignsa, potem wyciąga stoły, tam gdzieś lecą za barykadę, a to i tak była spokojniejsza <laughs> część tego pojedynku. Akcja po akcji nie będę wam opowiadać, ale no było to brutalne, było to intensywne, bardzo miło się to oglądało. Też podobał mi się moment, w którym Brock wrzucił na ten traktor tego Romana i go wrzucił, jak gdyby był jakimś śmieciem do ringu. No i chyba highlight, czyli Brock Lesnar podnoszący ring traktorem. No takiego czegoś w wrestlingu jeszcze nigdy nie było i raczej nigdy już nie będzie. No Jezus Maria, jak ja się po prostu uśmiechnąłem, gdy to zobaczyłem, no to był piękny moment, nigdy go nie zapomnę. No i tutaj doszliśmy do, no, końcówki tej walki, czyli panowie biją się koło ringu, no bo w ringu już za bardzo nie można. No i Brock Lesnar tak bardzo dominuje Tribal Chiefa, że podchodzi do niego Paul Heyman, mówi: dobra, dobra, już starczy, masz te wszystkie tytuły, tylko daj mu po prostu spokój. No i wtedy zobaczyliśmy coś, co chciałem zobaczyć na ostatnim SmackDown, czyli Brock Lesnar wykonujący F pięć na Paulu Heymanie, jeszcze w dodatku na stolik komentatorski. No mówię, ta walka miała wszystko. Potem chyba Roman zrobił Speara, albo przyszli Usosi i wykonali superkick, no jedno z tych dwóch. I na arenie pojawił się mister Money in the Bank Theory. I jednak wiedziałem, że to się nie zakończy dobrze dla Theory'ego, ponieważ no jak wtedy ta walka miałaby wyglądać? Czy byłby to Triple Threat Last Man Standing Match? No byłoby to bardzo dziwne, a w ringu tego nie skończą, no bo ring jest zniszczony. E, no i tam na początku zaatakował Romana, jednak nie zdążył zaatakować Lesnara. A tam był chyba atak Usosów i potem... nie pamiętam, co tam było. Nie pamiętam, przepraszam was bardzo, ale pamiętam, że tam już Usosi leżeli, e, zniszczeni przez Brocka. Może tam był atak Usosów, Brock sobie poradził, jakiś spear od Romana, no coś tam było, nieważne. E, no ale ogólnie no dostaje on F pięć od Brocka, no i wiemy, że Theory raczej z SummerSlam jako nowy mistrz nie wyjdzie. No i wtedy do końca dominował już Roman, wykonał on chyba dwa speary, jednak Brock cały czas się podnosił, potem atak jednym tytułem i wtedy już myślałem, że będzie koniec, ale Brock znowu się podniósł, potem atak drugim tytułem, przygniecenie Brocka i Roman Reigns broni Undisputed W W E Universal Championship. Main event wyśmienity, jak dla mnie na spokojnie. E, najlepsza walka Brocka Lesnara z Romanem Reignsem. Chociaż ta z trzydziestki jedynki też była dobra, ale myślę, że tutaj było tak dużo rozrywki, te, ta głupota, ale jednocześnie ta intensywność, ta brutalność, no tam wszystko idealnie ze sobą się łączyło. I jak te parę miesięcy temu, to było no powiedzmy półtora miesiąca temu, narzekałem, że ojeny, znowu Brock Lesnar kontra Roman Reigns, no to teraz odwołuję swoje słowa, było to wyśmienite, ale tak czy inaczej już nie chcę nigdy, ale to nigdy zobaczyć tej walki. Lepiej, żeby W W E nie kłamało. E, jeśli chodzi o ostateczną ocenę tej gali, to słyszałem dużo głosów, że jest to najlepsze pay-per-view tego roku. I jeśli chodzi o samo W W E, no to chyba muszę się zgodzić, ponieważ pamiętam, że początek roku pod względem pay-per-view był fatalny, a jednak przez ostatnie kilka miesięcy, no to nie było takiego mega ważnego pay-per-view, powiedzmy na Hell in a Cell były spoko walki, ale jednak w większości no to nic tam nie znaczyło, a tutaj było naprawdę bardzo, bardzo fajnie i chyba jeśli chodzi o samo W W E, to faktycznie jest to najlepsza gala roku, a jeśli chodzi o A E W, no to może Revolution było trochę lepsze, bo tam był banger za bangerem, ale to bym musiał obejrzeć. Ogólnie bawiłem się świetnie, gala wyśmienita, ocena ode mnie osiem i pół na dziesięć. Może osiem? No bo tak, byłaby lepsza ocena, gdyby Street Profits kontra The Usos byli lepsi, może lepsza prezentacja Liv Morgan, a dychę dostanie to pay-per-view, na którym powróci Andrade do W W E, a że najpewniej nie powróci, no to nigdy nie będzie dychy dla pay-per-view W W E, ale i tak ocena osiem i pół jest bardzo, bardzo wysoka. Jeśli chodzi o ten odcinek, to to by chyba było na tyle. Mówił do Was Lesiu z Attitude Polska. Lajkujcie, subskrybujcie, wspierajcie kanał Attitude Polska. W tym miejscu dziękuję wszystkim wspierającym, czyli Sigismund Dijkstra, Damian Damio oraz Przemysław Michał Kowalczyk. Jeśli Ty również chciałbyś wspierać, to bardzo serdecznie Cię do tego zachęcam. No i słyszymy się już jutro na shortcucie z Monday Night Raw. Cześć!